Takiej mini konferencji prasowej przed ósmą edycją Napoleoniady, naszej sztandarowej imprezy w powiecie olsztyńskim. Jak Państwo zauważyli, może niektórzy, Napoleon przyjechał dzisiaj nyską milicyjną na konferencję prasową, takim dosyć nietypowym pojazdem.
Takie czasy.
Wiem, że po konferencji planuje tutaj takie rundy po Olsztynie, po mieście właśnie tą nyską, gdzie będzie pozdrawiał, tak machał, zapraszał na sobotnią inscenizację, na rekonstrukcję. Ja witam serdecznie przedstawicieli wszystkich redakcji tutaj obecnych i oddam głos panu Zbigniewowi Szczypińskiemu, członkowi zarządu powiatu.
Dzień dobry Państwu. Jak już Jacek Niedźwiecki, kierownik Biura Promocji, nadmienił, po raz ósmy na przedpolach Jonkowa odbędzie się inscenizacja, rekonstrukcja bitwy napoleońskiej. Napoleona już mamy. Widzimy, że jak zwykle jest wielki i poprowadzi wojska francuskie pewnie do spodziewanego triumfu. Także nie będziemy zawracać koła historii, natomiast cieszymy się bardzo, że właśnie już po raz ósmy na terenie powiatu olsztyńskiego ma miejsce tak ważna impreza. Zresztą, jak wiemy, na, w Europie jest to bardzo modne, tego typu rekonstrukcje. Także jestem przekonany, że termin tegorocznej imprezy, czyli maj, również wpłynie bardzo pozytywnie na dwie rzeczy. Na ilość uczestników batalii, starć, jak również, o co nam też bardzo chodzi, z tych względów promocyjnych również zwiększy się liczba publiczności, która zechce w tym dniu skorzystać z bardzo, że tak powiem, szerokiej oferty programowej, bo w tym dniu wiele imprez na terenie Warmii i Mazur będzie się odbywało. Jesteśmy przekonani, że spora część mieszkańców wybierze właśnie nasze podolsztyńskie Jonkowo. Powiat olsztyński od wielu lat, od samego początku wspiera, jak tylko może, również i finansowo, organizację tej imprezy. Tak się również stało i w tym roku, z czego się również cieszymy. Ja, żeby nie przedłużać, oddałbym głos Rafałowi Zasańskiemu, który zna w każdym szczególe kwestie związane już z samą imprezą od tak zwanej kuchni. Rafał, proszę.
Dziękuję bardzo. Pozwolą Państwo, że ja wstanę. Mam przygotowaną taką krótką prezentację, w której chciałem Pokazać szczegóły ósmej inscenizacji pod Jonkowem. Zaczniemy może od zmian, które wprowadziliśmy w tym roku. Tak jak zawsze, praktycznie z każdą nową odsłoną Napoleoniady są jakieś zmiany organizacyjne, techniczne. W tym roku również takowe zmiany zaistniały. No, podstawowa zmiana to jest wprowadzenie nowej daty, tak, nowej, nowego terminu Napoleoniady. Do tej pory Napoleoniada odbywała się w marcu, teraz odbędzie się w maju. Tutaj chciałbym tylko podkreślić, że mimo iż przesunęliśmy termin rekonstrukcji, to dalej ona nawiązuje do wydarzeń tysiąc osiemset siódmego roku, do wojny, którą prowadził Napoleon Bonaparte z czwartą koalicją antyfrancuską. Proszę Państwa, na mapce, którą mamy zamieszczoną, jest przedstawiona ulica Leśna, ciąg ulicy Leśnej i miejsce samej inscenizacji. Chciałbym zwrócić uwagę przede wszystkim na to, że w tym roku po raz pierwszy będziemy mogli obejrzeć obóz wojskowy z epoki. Obóz będzie zlokalizowany w pobliżu miejsca inscenizacji, będzie z nią praktycznie graniczył. Obóz będzie rozpocznie, jego budowa rozpocznie się już w piątek, czyli jutro od godziny szesnastej. Zjadą się pierwsi rekonstruktorzy, którzy będą budować tenże obóz wojskowy. Druga rzecz, na którą chciałem zwrócić uwagę, to sama inscenizacja. Proszę Państwa, w tym roku nastąpi również zmiana w scenariuszu. Odtwarzamy wydarzenia z wiosny, a dokładnie z przełomu kwietnia i maja tysiąc osiemset siódmego roku i miejsce, które do tej pory zajmowali Prusacy i Rosjanie, czyli Szaniec, będzie, będą tam stacjonowały wojska francuskie. Dlaczego? Otóż właśnie po bitwie pod Pruską Iławą w lutym tysiąc osiemset siódmego roku Francuzi wycofali się na teren Warmii Południowej i tam stacjonowali aż do końca maja. Dlatego też Szaniec będzie zajęty przez wojska francuskie, a atakować go będą Rosjanie i Prusacy. Jak zakończy się ten atak? Zobaczymy w sobotę po godzinie szesnastej. Teraz Państwu zaprezentuję skrócony program całej Napoleoniady. Tak jak mówiłem, w piątek od godziny osiemnastej rozpocznie się budowa obozu wojskowego, natomiast już w sobotę od samego rana każdy zainteresowany będzie mógł ten obóz obejrzeć. O godzinie dziewiątej Dosyć wcześnie. Zapraszamy wszystkich miłośników broni czarnoprochowej. Ci, którzy będą chcieli zobaczyć, jak się strzela prawdziwymi ładunkami z takiej broni, będą mogli pojechać na strzelnicę Warmińskiego Klubu Strzeleckiego w Mątkach i tam obejrzeć, jak wyglądało strzelanie do celu z tejże broni dawnej. Od godziny jedenastej udostępnimy już obóz wojskowy w pełnej krasie, ponieważ do godziny jedenastej przewidujemy, że już wszystkie grupy rekonstrukcyjne stawią się w Jonkowie. Wtedy będzie można zobaczyć, jak wyglądało obozowisko z tamtego okresu, zobaczyć, co w takim obozie robili żołnierze, jak przygotowywali posiłki, jak szykowali się do bitwy. O godzinie trzynastej odbędzie się kolejny odcinek olsztyńskiego wehikułu czasu, o którym powie nam szerzej pan Marek Jarmołowicz, ale to za chwilkę. Pozwolicie Państwo, że skończę. O godzinie piętnastej czterdzieści przewidujemy rozpoczęcie przemarszu kolumny wojskowej z centrum wsi na pole bitwy. Następnie zostanie powitanie na polu bitwy uczestników i gości. No i sama bitwa, która potrwa mniej więcej do godziny szesnastej czterdzieści pięć, siedemnastej i po bitwie ci, którzy jeszcze nie mieli okazji zwiedzić obozu, będą mogli zobaczyć, jak wyglądało życie obozowe. Ci, którzy będą chcieli, będą mogli zostać tam do godziny dwudziestej, do momentu, kiedy zapadnie zmrok i wtedy zobaczyć, jak wyglądał obóz wojskowy w ciemnościach przy żołnierskich ogniskach. Tak jak wspomniałem, odtwarzamy wydarzenia z przełomu kwietnia i maja i na koniec, proszę Państwa, krótki film promujący naszą imprezę. Są to, proszę Państwa, ujęcia z różnych odsłon Napoleoniady, począwszy od roku dwa tysiące siódmego, kiedy odbyła się pierwsza rekonstrukcja tego typu. Mamy też kilka ujęć z wyjazdów naszej grupy rekonstrukcyjnej jonkowskiej, ponieważ od dwa tysiące ósmego roku w Jonkowie zawiązała się grupa rekonstrukcyjna, którą reprezentujemy, to jest pierwszy Pułk Artylerii Pieszej. My również uczestniczymy w różnych wyjazdach, zarówno w Polsce, jak i za granicą.
Na koniec jeszcze, proszę Państwa, chciałem powiedzieć, że w chwili obecnej mamy zgłoszonych ponad stu osiemdziesięciu rekonstruktorów, zarówno z Polski, jak i z zagranicy. Będziemy gościć grupy rekonstrukcyjne z Białorusi, z terenu Polski, z Mazowsza, z Pomorza, tradycyjnie ze Śląska, tutaj ze Śląska bardzo liczna grupa artyleryjska nas wesprze, z centralnej Polski oraz z terenu naszego województwa warmińsko-mazurskiego. Mam również zgłoszone, wiem, że w tym roku prawdopodobnie będzie, jeśli dojadą oczywiście, dziesięć armat, dwa moździerze, przy czym spodziewamy się tutaj po raz pierwszy takiej dużej armaty trzyfuntowej. Mam nadzieję, że dojedzie do nas z Warszawy. No i poza tym obozo-, obozowisko, o którym wspominałem kilkukrotnie, składające się z około czterdziestu namiotów wojskowych, namiotów z tamtej epoki, które utworzą nam wspaniały obóz wojskowy. To tyle z mojej strony. Teraz chciałbym przekazać głos dla pana Marka Jarmułowicza, który opowie nam o olsztyńskim wehikule czasu. Proszę bardzo.
Dzień dobry. No to, to, co zwróciło moją uwagę, to na tym filmie e, ci, którzy już zostali zastrzeleni, nie wstawali, bo widzieliśmy kiedyś parokrotnie w Grunwaldzie, gdzie mieliśmy też swoje odsłony jako wehikuł, no, że znudzeni tym, że leżeli przez chwilę w trawie, wstawali i dalej dzielnie walczyli, czyli zmartwychwstawali ci, ci żołnierze. Ci, ci dzielni, jak już umierali, to już, to już, to już na stałe. E, no, zachęcamy do tego, żeby wziąć udział w tej nietypowej takiej podróży wehikułem czasu. E, Od kilku lat wspólnie z Polskim Towarzystwem Historycznym organizujemy takie odsłony w Muzeum Warmii i Mazur, ale mamy też taką odsłonę ekstra, która podróżuje, tak więc nasz wehikuł jest takim pojazdem mobilnym, jest w stanie się przenieść, no, dzięki uprzejmości starostwa i organizatorów Napoleoniady dwa tysiące czternastego w Jonkowie będzie stamtąd się przenosił w czasie. Specyfika każdej takiej naszej audycji to krótka prezentacja eksperta, w tym wypadku doktora Sławomira Skowronka, historyka, napoleonisty, potem dyskusja z ekspertami. Tu mamy dwóch ekspertów, bo to jest i ekolog ewolucyjny profesor Zbigniew Ender, poza tym wielbiciel epoki napoleońskiej, i doktor Krzysztof Szulborski, socjolog, więc będzie można troszkę zastanowić się, jak rzeczywiście wyglądało to życie obozowe Napoleona, ale także żołnierzy. Nielekkie życie obozowe, ale też nielekkie życie tej społeczności, przez którą Napoleon ze swoimi wojskami miał przyjemność, nieprzyjemność, sprawdzimy, się, się przedostać. Także no, dyskusja także z publicznością, sporo będzie takich multimedialnych elementów, bo i krótkie filmy, poza tym sądy, barwne fotoprezentacje, to wszystko też podczas lotu naszym wehikułem. Co warto zaznaczyć, każda z naszych podróży jest retransmitowana w radiu. No i tutaj ukłony do naszych no też i sponsorów, i instytucji, które nas wspierają. Poza wymienionymi to wsparcie medialne cyklu U W M F M, które udostępnia antenę, poza tym Patroli Medialni, czyli Telewizja Polska i Radio Z Gold, której to stacji jestem dziennikarzem. Także zapraszamy na wspólną podróż pod tytułem Napoleon od kuchni, czyli od kuchni to życie obozowe wielkiego wodza, ale też wojska, którym dowodził. Sobota, start o trzynastej w Jonkowie przy ulicy Leśnej. Jak mawiał Napoleon, czas jest wszystkim, więc nie będę go więcej zajmować.
Bardzo dziękujemy. Mamy oczywiście tutaj Napoleona. Nie wiem, czy Napoleon chciałby coś jeszcze dodać od siebie?
Ja w imieniu swoim mogę wszystkich zaprosić, tutaj dziennikarzy, wszystkich mieszkańców miasta Olsztyn i okolic, do naszej Napoleoniady, uczestniczenia w naszej Napoleoniadzie.
No i kto wygra? Napoleon już wiadomo?
No tajemnica to jest, jak to powiedział Rafał, ale wiadomo, kto wygra. A jeszcze w takiej sytuacji, jaka jest w tej chwili, to na pewno Francuzi wygrają.
Bardzo, bardzo dziękuję. Jeżeli są jakieś ewentualne pytania, bardzo proszę.
Proszę Państwa, na pewno będzie dramatycznie.
Jeżeli jakieś pytania są, tak proszę zadawać. Jeżeli nie, to bardzo dziękujemy serdecznie i zapraszamy na sobotę. Jest jeszcze druga impreza, którą animuje powiat olsztyński, także też zapraszamy o godzinie dziesiątej pod Olsztyńskie Starostwo, gdzie rozpoczniemy siódmy Dzień Przyjaźni Polsko-Węgierskiej. Także no bardzo międzynarodowa sobota, tutaj polsko-węgierska, tam będą wojska francuskie i prusko-rosyjskie, no między, międzynarodowa sobota.
Europejska.
Europejska, tak jest. Dziękuję bardzo.